Makro D R W P D F D X F umożliwia generowanie plików P D F oraz plików D X F z rysunków dwa D aktywnego modelu złożenia, jeżeli uruchomimy makro przy złożeniu, lub też wszystkich rysunków, które znajdują się w wybranym folderze, jeżeli uruchomimy makro w tak zwanym trybie pracy wybranego folderu. Użytkownik ma możliwość zaplanowania nazwy generowanych plików oraz zdefiniowania miejsca lokalizacji na dysku, w której pliki mają być zapisane, niezależnie dla plików P D F i D X F. Rozpoznanie odpowiedniego rysunku odbywa się na podstawie nazwy komponentu lub nazwy aktywnej konfiguracji komponentu. Oczywiście chodzi tu o przypadek pracy makra w trybie aktywnego dokumentu, czyli złożenia. W przypadku pracy wy-, na wybranym folderze makro najpierw otwiera wszystkie pliki S L D D R W w wybranym folderze, a następnie otwiera je i w odpowiednim miejscu generuje odpowiednie pliki P D F czy też D X F. Zobaczmy, jak pracuje, e, makro D R W P D F D X F. Przy tych ustawieniach wygeneruje pliki P D F i D X F w odpowiednich lokalizacjach tutaj zdefiniowanych z tą samą nazwą co rysunki.
Michał Karpiuk, ADKSolid.